Cześć, witajcie w nowym odcinku Być Jak. Dzisiaj moim gościem jest Kajtek.
Cześć, witajcie.
Powiem wam, że Kajtek jest super sportowcem. Za chwilę dowiemy się o nim wszystkiego. Co trenujesz?
Tenisa i koszykówkę.
O, tenis i koszykówka to chyba trudne sporty. A co ci najbardziej pasuje?
Tenis.
Jak się zaczęła twoja przygoda z tenisem?
Mam starszego brata i przychodziłem na jego treningi i mi się to spodobało.
Jak długo trenujesz?
Trenuję ponad 7 lat i już to traktuję poważnie i jeżdżę na turnieje.
O, turnieje, to na pewno masz jakieś sukcesy i osiągnięcia.
Tutaj mam moje najcenniejsze puchary. Tutaj jest WTK Młodzików, pierwsze miejsce. Tutaj mam Mistrzostwa Dolnego Śląska, też pierwsze miejsce. Tutaj w grze podwójnej OTK Skrzatów drugie miejsce. Tutaj też w grze podwójnej Mistrzostwa Polski też trzecie miejsce. Tutaj pierwsze miejsce WTK Skrzatów. Tutaj mam MVP turnieju w koszykówkę. Tutaj mam drugie miejsce w OTK Skrzatów. Następny puchar to drugie miejsce Mistrzostwa Polski. I ostatni to jest z Chorwacji pierwsze miejsce.
To widzę, że masz duże osiągnięcia miejskie, krajowe i zagraniczne. A które są dla ciebie najważniejsze?
Ten puchar jest dla mnie najważniejszy, ten i tamten.
Czekaj, czekaj, bo tu są puchary z tenisa, a ten puchar?
To jest puchar koszykówki, MVP turnieju, świąteczny turniej o puchar burmistrza Szczawna Zdroju.
Tenis i koszykówka? Jak ty to ze sobą godzisz?
Trenuję 3 albo 4 razy w tygodniu tenisa, a 2 razy koszykówkę.
Ojej, to dużo czasu, a jak to godzisz ze szkołą?
Dobrze się uczę i mam dobre oceny.
Kto jest dla ciebie wzorem do naśladowania?
Pierwszy to jest z Hiszpanii i ma na imię Carlos Alcaraz. I drugi też jest z Hiszpanii i ma na imię Rafa Nadal.
A to są tenisiści czy koszykarze?
To są tenisiści.
Wybacz, nie wszystko wiem.
Spokojnie.
A w koszykówce też masz jakiś idoli?
Tak, pierwszy to jest LeBron James, a drugi to Steph Curry.
Czego mogę ci życzyć?
Teraz w niedzielę będę jechał na turniej do 12 lat Mistrzostwa Polski.
Dobra, to trzymam za ciebie kciuki. Mam nadzieję, że ich ograsz.
Dzięki.
Mam dla ciebie niespodziankę. Byłam w twojej klasie i zapytałam się twoich kolegów, co o tobie myślą.
Jestem bardzo ciekawy.
Kajtek jest twoim kolegą z klasy, tak?
Jest z klasy i zawsze mogę na niego liczyć.
Lubię Kajtka dlatego, że zawsze mogę na niego liczyć i jest bardzo fajnym sportowcem.
A ty też lubisz Kajtka?
Tak, jest bardzo fajnym kolegą i jest sympatyczny.
Kajtek jest moim ulubionym kolegą z klasy. Jak coś, to pomoże, jest bardzo sympatyczny.
Kajtek jest fajnym sportowcem i ja chciałam z nim siedzieć.
Wy też chodzicie z Kajtkiem do klasy?
Tak, ja chodzę z Kajtkiem do klasy, to on jest mój najlepszy kolega, bo on zawsze mi pomaga.
Kajtek jest wspaniałym kolegą.
Na Kajtka zawsze mogę liczyć, i to jest mój ulubiony kolega.
Kajtek jest dobrym sportowcem i każdy z klasy go lubi.
Lubisz Kajtka?
Tak, siedzę z nim w ławce i codziennie pomaga mi i zawsze na WF-ie każda dziewczyna chce być z nim w drużynie, bo bardzo dobrze gra w koszykówkę i w tenis.
Życzę Ci dużo sukcesów. Dziękuję Ci za tą rozmowę.
Ja też dziękuję, było mi bardzo miło.
Jeśli macie jakieś pytania dotyczące tenisa, to przyjdźcie do Kajtka, na pewno Wam odpowie.
Dobrze.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!